Witam kochani, dzisiaj będę robiła racuszki. Mam tutaj pół litra maślanki. Tak ją wlałam może pół godzinki temu, żeby się troszkę ogrzała. Do maślanki dodaję jedno całe jajko i jedną łyżkę cukru. I to teraz muszę dobrze roztrzepać razem, połączyć. Tutaj mam 400 gramów mąki i taką porządną szczyptę soli dałam. Teraz będę pomału tutaj dodawała tą mąkę stopniowo. Na sam koniec dodaję łyżeczkę sody oczyszczonej. I tylko wszystko połączę, wymieszam. Znaczy tą sodę z resztą. I nasze ciasto gotowe. Musi sobie odpocząć około 5-10 minut, a ja w tym czasie przygotuję jabłuszka. Mam tutaj dwa takie większe, chrupiące jabłuszka. Pokroję je na małe kawałeczki i dodam do tego ciasta. Jabłuszka pokroiłam na takie szóstki i teraz na takie cieniutkie plastereczki kroję. I za chwilkę zaczynamy smażenie racuszków. A racuszki będą dla naszego wnusia. Bardzo lubi babci racuszki. Także za chwilkę zabieramy się za smażenie. Jabłuszka wkładamy do ciasta. Zobaczę, może będę musiała dodać jeszcze z pół jabłuszka. O, chyba tak. Mój wnusiu lubi, jak jest dużo jabłuszek. Tak, tak. Jeszcze dodam pół jabłuszka, bo jest jak dla niego to jest za mało. Także dokroję jeszcze pół jabłuszka. Nagrzewamy patelnię, dajemy olej. I za chwilę zaczynamy smażenie racuszków. Dodałam jednak całe jabłuszko, także są 3 jabłuszka. Lubimy, jak jest dużo jabłuszek. I nakładamy racuszki. Znaczy ciasto. A z ciasta będą dopiero racuszki. Po 4 mi się chyba zmieści. Tutaj jeszcze dam troszkę ciasta. I jeszcze jeden malutki mi się tu powinien zmieścić. O tak. I smażymy z obu stron. Zmniejszam trochę płomień. Dobrze, tak się ale nie szkodzi.
I teraz parę minut, 2 minutki z drugiej strony. I pierwsza partia racuszków gotowa. Jeszcze tego z tej strony przekręcę. Te już są gotowe. I tak wszystkie posmażę. Te jeszcze chwilkę podsmażę. Te ostatnie włożyłam, to jeszcze muszę chwilkę je podsmażyć. I kochani, smażymy 3 ostatnie racuszki. I przekręcamy. O, jaki piękny. I następny. I jeszcze chwilkę i gotowe. No i racuszki posmażone. A wszystkie posypuję cukrem pudrem. Tamte już właśnie są wcześniej usmażone, są posypane. Teraz te posypiemy cukrem pudrem. Tak delikatnie. Podałam tylko łyżkę cukru do nich, także nie są za słodkie. I gotowe. A już jednego sobie w trakcie zjadłam, są pyszne. Smacznego, kochani, do następnego.